Cześć. Kilka osób w komentarzach pytało mnie o sprawdzenie świateł przeciwmgłowych przednich w pojeździe na egzaminie. Do tej pory one nie podlegały sprawdzeniu, ale od nowego roku dopisano w rozporządzeniu, że jeżeli występują w pojeździe egzaminacyjnym te światła, to również mogą być wylosowane do sprawdzenia. Na kanale jest już film z nową Toyotą Yaris, yy, pokazujący, jak sprawdzić wszystkie światła, a w tym filmie chciałbym Wam tylko jako takie uzupełnienie dograć, jak sprawdzić światła przeciwmgłowe przednie. Znajdziecie dwa światła przeciwmgłowe przednie, muszą być barwy białej lub żółtej selektywnej, a kontrolka barwy zielonej jest obowiązkowa. Aby światła przeciwmgłowe przednie zadziałały, musicie włączyć przynajmniej światła pozycyjne i później na tej samej dźwigni macie pierścień, którym włączacie światła. Upewnijcie się, że na desce rozdzielczej macie kontrolkę. I teraz widzimy włączenie świateł przeciwmgłowych przednich. Dwie sztuki na samym dole. W opisie filmu znajdziecie link do filmu ze wszystkimi światłami dla Toyoty Yaris. Zachęcam do oglądania pozostałych filmów i subskrybowania kanału.